Ponad sześćset pięćdziesiąt inwestycji w dwudziestu dziewięciu krajach świata. Firma Mazur wyprodukowała już w sumie ponad czterdzieści kilometrów wodnych zjeżdżalni, które trafiły do sześćdziesięciu basenów nawet w tak dalekich krajach jak Stany Zjednoczone czy Korea Południowa. Wodne urządzenia cenione na całym świecie powstają właśnie w Bytomiu.
Tu mam blisko do domu, wygodnie przede wszystkim Bytom. No, no jestem i sentymentalnie związany, przede wszystkim bardzo duża pomoc ze strony y, miasta, jeśli chodzi o y, no, przyziemne problemy bie, bieżące. Także to, to na pewno jest cenne, inaczej się rozmawia u siebie, inaczej gdzie, gdzie indziej.
Firma Mazur rozpoczęła działalność w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym dziewiątym roku od produkcji filtrów do uzdatniania wody pitnej. Kilka lat później dostała pierwsze zlecenie na produkcję zjeżdżalni wodnej, a po pozytywnej opinii inwestora przyszły kolejne zamówienia. Od tej pory ta bytomska firma znacznie poszerzyła swoją działalność.
W swoim portfolio mamy zjeżdżalnie wodne i atrakcje basenowe. Mamy technologię uzdatniania tej wody basenowej, ale projektujemy i produkujemy też zjeżdżalnie stalowe dla dorosłych i dla dzieci. Mamy usługi towarzyszące, czyli piaskowanie konstrukcji stalowych oraz druk trzy D, który pomaga nam budować prototypy naszych nowych produktów.
Zakres działalności firmy jest coraz większy, więc biznesową pałeczkę przejmuje już młodsze pokolenie rodziny Mazurów, także mocno związane z Bytomiem.
Dzieci zajmują się może nie bezpośrednio zjeżdżalniami, z, z tym zakresem, którym ja się zajmuję, ale produkcją zjeżdżalni stalowych, które też już wyjechały do Kataru, do, do Iraku. No a chłopcy samochody, remonty, logistyka, o, druki trzy D.
Wodne atrakcje firmy Mazur wyjeżdżają z Bytomia na cały świat, ale będą mogli z nich korzystać także mieszkańcy naszego miasta.
sześćdziesiąt procent działalności to jest działalność eksportowa, czterdzieści procent projektów realizujemy w kraju i w tym roku mamy to szczęście realizować wodny plac zabaw w Bytomiu, w Parku Kachla, z czego jesteśmy bardzo zadowoleni i liczymy na sukces w tym, w tym projekcie.
Budowę tego wodnego placu zabaw zaplanowano tak, by jeszcze podczas tegorocznych wakacji mieszkańcy Bytomia mogli skorzystać z tej atrakcji.